Cześć, witam Was w 116 dniu. Mamy piątek, piąteczek, piątunio, 12 dzień lipca, godzina 9:54 w tym momencie i 22 stopnie. Jak widzicie, coraz szybciej, coraz wcześniej udaje mi się zacząć nagrywać w tym tygodniu. Staram się już wrócić do tej godziny, która będzie w przyszłym tygodniu, czyli przed piątą, a okolice piątej zacznięcie nagrywać, bo wtedy wracam właśnie do roboty i wszystko powinno wrócić, jeżeli chodzi o termin wpuszczania filmów. Okej, ale ja zapraszam Was na śniadanie, więc życzę Wam sobie smacznego. Na wstępie proszę o subskrypcję i like, jeżeli spodobał Wam się ten materiał. Dzięki. Okej, i przechodzimy od razu do tematu odcinka, jakim jest właśnie dieta kopenhaska i moje doświadczenie z tym związane. No, takie krótkie informacje co do diety kopenhaskiej. Jest to po prostu dieta tak zwana też 13-dniowa, dlatego dużo ludzi też próbuje spróbować się z tą dietą, ich jako pierwsze doświadczenie. Opiera się na tym, że trwa tylko 13 dni i nie może trwać dłużej, to raz, a dwa, 600-800 kalorii to są takie widełki kaloryczne każdego dnia, więc jak słyszycie, bardzo mało. Składa się z trzech posiłków, śniadania, obiadu i kolację i nic więcej. I oczywiście są zakazane produkty, czyli alkohole, słodycze i przekąski między posiłkami. W tym wszystkim obowiązkowymi produktami jest kawa. W moim przypadku kawa nie była brana pod uwagę, ponieważ nie piję kawy, więc zamiast kawy piłem zieloną herbatę. Jajko, szpinak, sałata, beztłuszczowe mięso, czyli u mnie to była jakaś tam szynka po prostu, jogurt naturalny i niektóre warzywa oraz owoce. Czyli wiecie już mniej więcej, z czym macie do czynienia, jeżeli chodzi o dietę kopenhaską, jeżeli jeszcze nie widzieliście. I tak, jak to wyglądało w moim przypadku. Ogólnie czemu podjąłem się tego, nie wiem, to można też traktować jako wyzwanie, bo 13 dni jedząc, u mnie pamiętam, że było to dokładnie 760 kalorii dziennie, bo korzystałem pierwszy raz wtedy Fitatu i bardzo dokładnie, sumiennie wtedy wszystko notowałem, wpisywałem wtedy tej aplikacji Fitatu, już wtedy.
I to było jakieś 10 lat temu. To były na pewno około 10 lat temu, bo wtedy chodziłem na studia. Może 9-8 lat temu, bo to było takie moje trzecie podejście do studiów i wtedy właśnie miałem chyba 20 lat. 20 albo 21 jakoś tak. Więc to było wtedy. Pierwszy raz miałem, to było też pierwszy raz styczność z jakąkolwiek dietą miałem. I czemu podjąłem właśnie się tego wyzwania? Wtedy moja wiedza ale po prostu leżała, jeżeli chodzi o jedzenie, jeżeli chodzi o w jaki sposób chudniemy. Wiedza dietetyczna u mnie leżała, więc chciałem spróbować czegoś, co trwa krótko, będą efekty i po prostu chciałem się sprawdzić, czy wytrwam przy takiej diecie. Ta dieta czasami obiecuje, że schudniecie do 10 kg w ciągu tych 13 dni. Jasne, ja jeszcze wtedy nie byłem świadom, z czego to się chudnie. Chudnie. Od kilku lat już wiem, że po prostu to jest głównie woda. Wtedy ja po prostu tak nie myślałem i chciałem po prostu schudnąć w miarę szybko. Nawet nie miałem żadnego wesela czy coś po drodze, żeby schudnąć do, nie wiem, do jakichś ciuchów, czy po prostu do jakiegoś wyzwania, do jakiegoś wydarzenia. Po prostu chciałem schudnieć. Wtedy ważyłem pewnie coś koło stówy, nie ćwicząc, więc byłem, wyobraźcie sobie, że byłem właśnie takim odchulonym facetem. Czy było ciężko? Prawdę mówiąc, nie było ciężko, ponieważ znam swój charakter i wiem, że jeżeli czegoś chcę podołać i chcę to ukończyć, widzę jasny cel końca, to wiem, że w 90% uda mi się to zrobić. Tak w głowie mam nastawienie. I co najciekawsze, nie czułem się zbytnio głodny, ale to pewnie dlatego właśnie, że byłem już takim grubszym facetem i organizm czerpiał energię z tłuszczu, ale nie pozbywałem się go zbytnio. Koniec końców. Ta dieta zmusza nas do tego, żebyśmy nie byli zbytnio intensywni w tych dniach, kiedy stosujemy tą dietę, ponieważ właśnie dostarczamy tam od 600 do 800 kalorii, więc nie mamy z czego praktycznie mieć tej energii w ciągu dnia. Ale ja wtedy jakoś chyba olałem tą zasadę, ponieważ wtedy, jak pamiętam, chyba zacząłem też biegać. Biegać i nie wiem, czy też nie były epizody chodzenia na siłownię. Tego nie jestem pewny, czy w tym czasie chodziłem na siłownię, ale ogólnie dużo aktywności miałem w ciągu dnia, więc tym bardziej źle to robiłem, niż powinienem to robić.
No ale koniec końców dotrwałem do tych 13 dni. Ogólnie ta dieta polega też na tym, żeby wyrobić sobie jakieś nawyki przez te 13 dni, bo te 2 tygodnie wystarczy nam, żeby wyrobić sobie jakieś nawyki. I nawyki w tym momencie, żeby pilnować tych zasad niepodjadania oraz żeby mieć te regularne posiłki. Jeszcze w tamtych czasach bardzo modne było to, żeby jeść regularnie i 3 posiłki, czy tam 5 posiłków dziennie i nic więcej. Po prostu takie była moda, że na sposób na chudnięcie. Nie mówiło się aż tak głośno jak teraz, jeżeli chodzi o liczenie kalorii i w ten sposób, że w taki sposób chudniemy. Tak, jeszcze taka krótka informacja co do tej diety, jak to wyglądało u mnie. I tak jak wspomniałem, udało mi się dotrwać do tych 13 dni i wyrobiłem sobie te nawyki, tak jak wspomniałem. Natomiast te nawyki szybko przeminęły, jeżeli chodzi o... Wróciłem po prostu do tego, co było przed dietą bardzo szybko. Chodzi o te nawyki, że jednak jak żyłem z rodziną, wtedy jeszcze z bratem i z mamą, to jednak, żeby dostosować się do normy życia, zacząłem właśnie podjadać, zacząłem właśnie o wiele więcej jeść niż powinienem po skończonej diecie, jeżeli stopniowo powinien zwiększyć kalorykę, a ja może na początku stopniowo, ale nie na tyle długo to trwało, że po prostu w pewnym momencie jadłem już o wiele więcej niż powinienem. Okej, i ile schudłem w takim razie? Jak wspomniałem, ważyłem około 100 wtedy i schudłem do 95 kg. Mam na myśli, że tak schudłem, że to, wiem, że to była głównie woda, wtedy tak jeszcze może nie myślałem. Nie pamiętam, czy myślałem, czy już wiedziałem, czy nie wiedziałem, ale wydaje mi się, że nie. I czy czułem się rozczarowany, że to tylko 5 kg. Chyba wtedy tak, trochę byłem rozczarowany tym, że to jest 5 kg tylko. Stwierdzałem, że nie będę ważył się w ciągu tych 13 dni, tylko zrobię pierwszego dnia i 13 dnia, czy tam 14 dnia zważyłem się po prostu. Pamiętam, że byłem trochę rozczarowany, ale koniec końców rozczarowany, ale też jednak udało mi się te schudnąć, chociaż to była woda, to i tak byłem trochę usatysfakcjonowany, bo to było takie pierwsze moje osiągnięcie, jeżeli chodzi o świadome schudnięcie. Czyli coś, co zrobiłem, miało doprowadzić do tego, że tych kilogramów będzie mniej. Wcześniej jak już miałem tych kilogramów mniej, to po prostu taki etap w życiu miałem, że jadłem mniej, bo nie miałem po prostu na jedzenie czy coś takiego, nie mieliśmy na jedzenie, to wtedy po prostu się schudło, ale później jak już finanse były lepsze, to od razu kilogramy tak podskoczyły do góry i w tym samym przypadku też mi dopadł efekt jojo tak zwany, czyli wróciłem do tej 100 kg. Z 3 tygodnie później po zakończeniu już chyba te 100 kg miałem na sobie, więc jak widzicie, efekt jojo mnie nie ominął.
Więc tak, zaletą tej diety na pewno jest to, że trwa 13 dni i jest jakaś tam szybka utrata wagi ze względu na to, że właśnie niska kaloryczność w ciągu dnia. Więc jeżeli ktoś ma jakieś wesele, ma jakieś, nie wiem, ważne wydarzenie i chce w jakimś tam stopniu pozbyć się nadmiaru wody w organizmie, albo nie wiem, jakąś sesję zdjęciową, to te 13 dni Wam pozwolą na to, żeby schudnąć te parę kilogramów z wody oczywiście, przez to będziecie trochę mniejsi. Jeżeli macie mięśnie, to wtedy wasz glikogen w mięśniach może uciec, że tak powiem, i wtedy też będziecie mieli mniejsze mięśnie, więc uważajcie na to. Ogólnie ci pewnie kulturyści w ogóle nie chcieliby mieć styczności z czymś takim, ponieważ wiedzą, że teraz już wiemy, jaka jest wiedza powszechna, więc takie coś to było niszczycielskie dla naszych mięśni. Ale okej, to są takie zalety, które wymieniłem, a wady to jest oczywiście efekt jojo. Bardzo duża szansa na to, że będziecie mieli taki efekt jojo. Trudność utrzymania, bo jednak 600-800 kalorii w ciągu dnia, praktycznie moja owsianka ma 630 parę kalorii, więc wyobraźcie sobie, że jecie tylko owsiankę w ciągu dnia, nic poza tym. A i musicie też oczywiście pić co najmniej 2 litry wody dziennie, ale to raczej przy takiej diecie nie będzie wam trzeba o tym przypominać, bo sami będziecie sięgać po tą wodę. I jeszcze z wad jest niedobory pokarmowe, czyli jakieś po prostu niedostarczanie niezbędnych składników odżywczych. Ta dieta ma bardzo mało błonnika, tak w sumie teraz sobie pomyślałem, że ma mało błonnika oraz białka i węglowodanów, więc te wartości odżywcze i makroskładniki będziecie mieli na bardzo niskim poziomie. A jak wyglądało menu u mnie w takim razie? Musiałem sobie przypomnieć te menu, jak wygląda tej diety kopenhaskiej, więc sobie będę poszukował jakimiś tam danymi z internetu, jak to czerpałem. Nie jestem pewny, czy to, co będę omawiał, było w 100% u mnie, raczej nie, bo niektóre potrawy trochę zmieniałem pewnie, dlatego że albo nie miałem, albo po prostu chciałem coś innego, podobnego. Więc tak, zawsze jest tak, że zaczynamy śniadanie od kawy z kostką cukru lub czasem bez cukru. Ja jako że nie piłem kawy, to po prostu piłem zieloną herbatę. Bez cukru jeszcze do tego. Jakoś tak zieloną herbatę bez cukru, bo stwierdziłem, że a po co mi kostka cukru, to ma kalorie. Tak wtedy myślałem, nie to, że jadłem za mało, o wiele za mało, to jeszcze miałem takie przeświadczenie, że dobra, nie potrzebuję tą kostkę cukru, zaoszczędzę kalorie i schudnę jeszcze szybciej, mniej, jeszcze bardziej. Tak wtedy myślałem, a głupio myślałem, wiem. I takie było śniadanie pierwszego dnia i ósmego dnia, teraz mówię, jak wygląda.
Potem na obiad było 2 jajka na twardo, gotowany szpinak i pomidor. Tak, to pamiętam, że w 100% tak miałem, że gotowane jajka, szpinak i pomidor. Nie pamiętam jakiej gramatury tej gotowany szpinak, pewnie gdzieś tam w odmętach tam w mojej aplikacji Fitatu może bym znalazł. Jestem ciekaw w sumie. Po tym nagraniu sprawdzę, czy się zapisało, czy ten profil, którego korzystam, ma takie dane. I kolacja, tutaj mam napisane, że stek 200 gramów, sałata z oliwą i cytryną. Na pewno nie jadłem steka i pewnie zamiast steka po prostu jadłem szynkę 200 gramów. Sałatę z oliwą i cytryną to akurat pewnie jadłem. Też nie wiem ile gramów. Przy tym co czytam akurat nie ma podanej gramatury, ale pewnie tam gdzie korzystałem były podane. I to było właśnie dzień pierwszy i ósmy. Teraz dzień drugi i dziewiąty. Tradycyjnie kostka z cukru, kawa z kostką cukru, czyli tak samo u mnie herbata bez cukru. Stek 200 gramów, sałata z oliwą i cytryną i do tego owoc. Czyli tak samo jak poprzedniego dnia zamiast stek była szynka i sałata była tak samo, owoc u mnie to było zawsze jabłko, bo jabłko najbardziej człowieka syci, jeżeli chodzi o z owoców. Najbardziej sycącym owocem jest w porównaniu do kalorii. I kolacja, szynka 100 gramów i jogurt naturalny, czyli u mnie kolejna, czyli tutaj u mnie po prostu bez zmian. Dzień trzeci i dziesiąty, kawa z kostką cukru, do tego sucharek, czyli coś innego, czyli tak samo u mnie zielona herbata plus sucharek. 2 jajka na twardo, szynka 100 gramów, sałata z oliwą. I to był obiad. Tutaj chyba wszystko było tak jak napisane. Kolacja, gotowany seler 100 gramów, pomidor i owoc, czyli w tym przypadku mnie jabłko. Nie pamiętam, czy jadłem gotowany seler 100 gramów. Prawdopodobnie zamiast gotowany seler po prostu jadłem gotowany brokuł 100 gramów. Tak mi się wydaje, coś mi się obija w pamięć taką, że brokuł był u mnie. I to był właśnie dzień trzeci, dziesiąty, dzień czwarty, 11, zielona herbata bez cukru, sucharek, obiad, jogurt naturalny, sok z pomarańczy. Bo jak teraz sobie to czytam właśnie, że jeszcze do takiego człowieka zmusza się pić sok z pomarańczy, zamiast zjeść po prostu pomarańczy, to jeszcze bardziej mnie utwierdza, w jakim ja byłem w wiedzy, że w 100% się sugerowałem ten sok z pomarańczy. Ja wtedy piłem, chyba to była, chodzi o szklankę soku z pomarańczy. Po prostu lepiej było zjeść tą pomarańczę i człowiek bardziej będzie najedzony i będzie miał przyjemność z jedzenia. I kolacja, jedno jajko na twardo, marchewka starta i twarożek. Tak, to chyba było w 100% też tak. Czyli ten dzień czwarty, 11 był w 100% taki sam, jak opisałem u mnie. I dzień 15, 12, tarta marchewka z sokiem z cytryny. Tu szczerze mówiąc nie pamiętam, czy na śniadanie właśnie coś takiego jadłem. Tarta marchewka z sokiem z cytryny. Wydaje mi się, że tak, jednak tak, ale nie jestem pewny. Kurczak 200 gramów, o to jakiś festiwal jedzenia. Sałata z oliwą i cytryną. A jeszcze pamiętam, że kurczak w ogóle był bez przypraw. Nie było soli, nie było pieprzu. Byłem na właśnie takiej wiedzy, że stwierdziłem, że to może w jakimś stopniu mi zaszkodzić schudnięcie. Czyli taki właśnie byłem, tak mało wiedzy w sobie miałem. Czyli bez smaku kurczak 200 gramów jadłem. Kolacja, 2 jajka na twardo i marchewka starta. Czyli się zgadza, tak samo było. I dzień siódmy chyba był najcięższy.
Śniadanie, herbata bez cukru, tutaj jest napisane herbata bez cukru, więc nie kawa, tylko herbata bez cukru. I na obiad nic, czyli post. I kolacja do tego, tutaj jest napisane jedno jagnięcie, 100 gramów i jabłko. I pewnie dlatego nic na obiad, bo jagnięcie było. Ja też nie jadłem jagnięcia, pamiętam. Ale nie pamiętam zamiennika, coś na pewno musiało być bardziej kalorycznego niż szynka, bo 100 gramów szynki i jabłka raczej by nie wytrzymał całego dnia. I już nie pamiętam, co jadłem zamiast jagnięcia, czy jagnięcina. I to do tego tylko 100 gramów, więc to też musiało być takie bardziej kaloryczne miejsce. Nie mogę sobie przypomnieć, ale coś było innego na pewno niż jagnięcina. I to było właśnie całe menu, czyli siódmego dnia był takim najcięższym dniem na pewno, a pozostałe dni wydaje mi się, że były w miarę do przetrwania. Tym razem nie zapomniałem o suplementach na kamerze pić. Czyli takie podsumowanie. Dieta kopenhaska trwa 13 dni i ani dnia dłużej. Jest sposób na szybkie utrata wody w organizmie. Widełki kaloryczne od 600 do 800 kalorii dziennie. Nie można podjadać, nie można pić alkoholu i żadnych ewentualnie. I po prostu trzeba trzymać się wyznaczonej diety. Duże ryzyko na efekt jojo oraz niewskazane dla kobiet w ciąży oraz ludzi trenujących. Tak można powiedzieć. Takie krótkie podsumowanie tej diety. Cały czas mam w głowie to, że na tej diecie mógłbym jeść tylko tą owsiankę i nic poza tym. Dzisiaj na pewno bym tego nie przetrwał. Znaczy przetrwałbym, ale nie spróbowałbym. Okej, jeszcze takie może krótkie informacje, czy polecam tą dietę. Jeżeli tak, to komu? Tak jak wspomniałem, polecam dla ludzi, którzy z jakiejś tam przyczyny chcą zgubić nadmiar wody w organizmie, w jakimś tam stopniu się oczyścić z organizmu, że tak powiem, chociaż nie wiem, czy ta dieta jest dobra ku temu. Przez to, że trwa 13 dni, jest duża szansa, że przetrwacie tą dietę. Oraz nie polecam właśnie dla sportowców. No, raczej nie muszę im mówić, bo oni już raczej wiedzą, że taka dieta jest bez sensu. Oczywiście dla kobiet w ciąży tym bardziej nie polecam, ale to też pewnie są świadome i raczej nie znam nikogo, przynajmniej z mojego otoczenia, co by spróbowała taka kobieta w ciąży. I koniec końców nie polecam tej diety dla wszystkich pozostałych, jeżeli nie macie takiego wymagania, jak napisałem wcześniej, czyli macie jakiś krótki termin, że musicie zrzucić wagę, ponieważ to jest niezdrowe. Ta dieta jest niezdrowa dla człowieka i zawsze polecam zbalansowaną dietę 200 kalorii, 300 kalorii deficytu, jeżeli chcecie schudnąć, i po prostu cierpliwości.
Pamiętajcie, będziecie żyć kilkadziesiąt lat, nie kilka lat, więc sobie uświadomcie takie coś, że poświęcicie rok czasu, nie wiem, może nawet mniej, pół roku, zależy ile chcecie schudnąć, na delikatnej redukcji, gdzie nie będziecie się czuć zbytnio głodni, jeżeli na przykład dodacie do tego jeszcze aktywność fizyczną i takie tam. Pozbędziecie się prawidłowego tłuszczu z organizmu, a nie wody i będziecie mieć lepsze życie, że tak powiem, czyli schudniecie w taki sposób, że coś to wymagało większego waszego zaangażowania, jeżeli chodzi o psychikę, przez co będziecie bardziej z siebie zadowoleni, że wam coś się udało. I dwa, zrobiliście to w zdrowy sposób i macie wtedy później lepsze efekty na dłuższą metę. Więc zbalansowana dieta, nie chodzi czy to, nie wiem, dieta keto, czy tam dieta niskowęglowa, węglowodanowa, czy wysokowęglowodanowa, czy białkowa, czy nie wiem, mleczna i takie tam. Ważne, żeby był ten deficyt kaloryczny. To jest najważniejsze przy chudnięciu. Nie żadnej diety o różnych nazwach, czy tam śródziemnomorska, tylko deficyt kaloryczny w waszej diecie. To jest na koniec, co chciałem powiedzieć. Więc jeżeli wam się podobało, nie zapomnijcie o lajku w górę. Dziękuję. A to miałem nadzieję, co chciałem powiedzieć na koniec, przed sekcją komentarzy, a teraz jest ten czas. Tutaj mamy komentarz od Torio Coelho. Bardzo długi komentarz, więc polecam spauzować, jeżeli chcecie sobie na spokojnie przeczytać. Tak, i tutaj Torio Coelho podzielił się opinią co do wczorajszego komentarza na temat sterydów. Przytoczył różne bardziej szczegółowe informacje na poszczególne problemy, jakie wymieniłem, więc wszystkie, które wymieniłeś, Torio Coelho, zgadzam się z nimi. Tak jak wspominałem wcześniej, na wcześniejszych materiałach, ja podaję takie krótsze informacje. Nie skupiam się aż tak bardzo na szczegółach, ponieważ nie chcę, żeby to ten kanał polegał na tym, żebym każdy temat omawiał godzinę, czy tam 2 godziny na każdy właśnie temat, więc staram się zmieścić w jakimś tam czasie. Ale jeszcze właśnie Torio Coelho wspomniał, że ma 23 lata doświadczenia w stosowaniu testosteronu, znaczy w byciu na cyklu, więc ma doświadczenie z tym, więc fajnie się z nami podzielił. I przez co bardziej to, co napisał, bierze pod uwagę, że jest to prawdziwe, że nie jest to jakieś tam czerpane z internetu wiedzę i przekazywane nam, o, zobaczcie, jestem mądry, tylko jednak z własnego doświadczenia wszystko to opisuję. Tak jak wspomniałem, zgadzam się wszystkim, co napisałeś. Trzeba uważać z tymi dawkami testosteronu, z cyklami, w jaki sposób to robimy i z jakich źródeł też bierzemy oczywiście, bo jednak Szary Kowalski nie ma takiej wiedzy na co dzień.
jeżeli chodzi o byciu na cyklach od takiego właśnie doświadczonego już człowieka i też trzeba zawsze się przy tym konsultować z lekarzem, tak jak wspomniał Torio. I też jeszcze warto wspomnieć, że właśnie zapomniałem powiedzieć na filmiku, że głównie chodzi też, jak dany organizm może różnie przyjmować każdą dawkę tego testosteronu, więc jedni biorą więcej, jedni mniej i to też zależy od organizmu, jak to przyjmie. To też właśnie Torio podkreślił, że każdy po prostu jest inny i że nie można tego po prostu opisać ogółem do jednego człowieka, tylko trzeba właśnie zawsze się skupiać na pojedynczych przypadkach. Ok, i to było wszystkie komentarze, czyli dzisiaj był tylko jeden komentarz, natomiast jak widzicie bardzo długi i rzetelny, więc dzięki Torio Kolle, że się jeszcze raz z tym podzieliłeś i zapraszam na więcej, jeżeli jakiś materiał Cię zainteresuje i chciałbyś się podzielić swoją wiedzą, bo widzę, że masz bardzo dużo wiedzy i zawsze warto takie komentarze czytać i zdobywać wiedzę z doświadczonych ludzi, od doświadczonych ludzi. Okej, ale to byłoby na tyle wszystko. Zdrowie. Jest piątek, piąteczek, piątunio, jest ładna pogoda, choć przed chwilą dostałem komunikat alert RCB, że będzie burza. Mam nadzieję, że nie, bo w tym tygodniu to jest dramat, jeżeli chodzi o tę burzę. Jest ciepło, ale czasem jest słonecznie, a zaraz czarne chmury i właśnie porywiste deszcze i błyskawice, więc nie wiadomo, jak trafi się człowiek, będzie spacerował i nagle nie ma parasolki, a burza go dotknęła, więc uważajcie oczywiście na tę burzę. Ja skończyłem owsiankę, więc życzę Wam miłego dnia i miłego weekendu też.